<clears throat> Siemanko, kolejny niepełny odcinek, bo nie chce mi się, ale za to nagrałem metafora na jutro, więc będziecie mogli sobie obejrzeć jak... No ale to sobie zobaczycie jutro. Nie no, powiem wam, jak, jak bijemy smoka, będzie można zobaczyć. Co prawda mogliśmy go nie bić, ale z racji tego, że e, lubię testować rzeczy, to postanowiłem spuścić mu w pierdol i wyszło to całkiem nieźle. Ale jak już wspominałem, gramy na naprawdę niskim poziomie trudności, więc... Ale było fajnie. I zdobyliśmy fajny ekwipunek, który pozwoli nam potem spuszczać lepszy wpierdol w innych miejscach. Normalnie powiedziałbym coś ciekawego, że coś dzisiaj ciekawego robiłem, ale nie, byłem w pracy, a potem sobie pooglądałem trochę anime. Jakoś potrzebowałem się rozluźnić. Poza tym jakieś przeziębienie mnie złapało i, i ogólnie, ogólnie tak się czuję nieswojo troszeczkę. Znaczy powiem tak, no nie tylko ze względu na przeziębienie, także ze względu na... Ze względu na inne rzeczy, ale o tych innych rzeczach nie będziemy tutaj rozmawiać, bo to nie jest miejsce na tego typu. Więc yy, załóżmy, że chodzi tylko o Masza, widzieliście. Masza na środku kadru. Spała tam. Uuu, widzicie moje gacie. Nieważne, tam Masza spała przy balkonie. I oczywiście jak ja się tutaj uwaliłem, żeby sobie chwilę odpocząć, to ona też poszła i teraz zaraz trzeba będzie tam iść, zobaczyć, co się, co się dzieje. To jest, to jest moja tymczasowa szafa. A tam gdzieś z boku jest drukarka i stolik i inne rzeczy. Niemniej, o, widzicie tutaj, o, tu jest dodatek do gry Harry Potter. No i tu są nagrody, które będą w konkursie. Generalnie jest tutaj sporo rzeczy. Ja nie mogę mieć stolików nigdzie na chacie, bo potem zastawiam je wszystkie <laughs> duperelami, więc y, mam jeden i tam jest, tam w ogóle to jest drugi stolik tego typu, który był z Ikei kupiony. Tam jest pierwszy, y, który stał wcześniej w małym pokoju i jak go przestawiłem tutaj, to zaraz na nim drukarkę postawiłem. No, generalnie burdelarzem jestem strasznym. Staram się tego oduczyć, ale jakby to powiedzieć, są to takie nieszkodliwe rzeczy, więc po co w gruncie rzeczy się przejmować tym? Nie wiem. Niektórzy mówią, że jest to, jest to zaburzenie obsesyjno-kompulsywne i teoretycznie to prawda. A w praktyce no, nie warto się pewnymi rzeczami przejmować i trzeba sobie dawać luz, bo inaczej człowiek ochuja. A wiem coś o tym. Se, wybaczcie, se gwiazdkę poprawię. No, to tyle z dzisiejszego dnia. Jutro środa.
E, środek tygodnia zawodowego. E, mam nadzieję, że uda mi się jutro trochę pokodować rzeczy niezwiązane z pracą, bo bardzo chciałbym dokończyć jeden moduł do strony, który sobie piszę od jakiegoś czasu. I właściwie piszę od jakiegoś czasu, projektuję od jakiegoś czasu. Jutro chciałbym go napisać za jednym zamachem z pomocą C. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Jeżeli wyjdzie, to opracowałem sobie bardzo fajną metodę pracy z kodem i sztuczną inteligencją i będę, wreszcie <laughs> będę wydajny. Coś jeszcze? No nic, to jutro sobie zobaczycie. Metafora, fajny odcinek. Trochę mi się rozsynchronizowało wszystko, ale nieważne. Jest też T M S na najbliższy poniedziałek. Już wrzucony, czeka na publikację. W czwartek będę nagrywał Black Mirror. Może tym razem pokuszę się o więcej niż jeden odcinek na raz. I tak ich długo nie było, a komentarzy było tyle co nic, czyli nic. Więc może sobie nagram od razu trochę więcej. Poczekamy, zobaczymy. Niemniej wielkie dzięki, że byliście tutaj na moim krótkim update'cie. Nie mam nic ciekawego do pokazania. Żyję, czuję się dobrze, poza lekkim przeziębieniem. I miejmy nadzieję, że sytuacja się uspokoiła na tyle, żebym mógł sobie spokojnie posiedzieć z kamerą i się pobawić, bo w gruncie rzeczy o to chodzi. No, to dzięki wielkie, suby, dzwoneczki, cała reszta tego syfu. E, miałem nadzieję w ogóle, że Masza wpadnie tutaj, bo jak ja leżę w ten sposób, to ona kładzie się tutaj na mnie i, i, i wystawia łeb do głaskania. Myślałem, że przyjdzie teraz, bym wam pokazał, jak to wygląda, bo zazwyczaj jak, jak jestem w tej pozycji i kot tutaj leży, to nie mam pod ręką telefonu, a jak się tylko ruszę, no to ona schodzi i, i nic z tego nie ma. Więc, więc nie mogę, nie mogę nigdy tego nagrać. A jak teraz mam telefon i sobie nagrywam, to jej tutaj nie ma. No ale to jest kot, nie ma się co spodziewać, żeby zrobiła to, co akurat chce. Nawet na potrzeby tak zacnej widowni jak wy. Dobra, <laughs> do jutra i może uda mi się w końcu nagrać ten taki, wiecie, zmontowany z żarcikiem na początku i tak dalej, i tak dalej. A może nie. Będę cały tydzień napierdalał takie. A potem się zobaczy. Do następnego. Eee, tak to złapałem, że nie mogę wyłączyć nagrywania na telefonie. Dobra, pyk.